Kolejna edycja Międzynarodowego Festiwalu Teatrów Lalek dla Dorosłych Metamorfozy Lalek już trwa. Przed nami kolejny pokaz. Goszczę w studiu Wiktora Wiktorczyka, szefa, dyrektora Teatru Klinika Lalek z Wolimierza. Dzień dobry panu.
Dzień dobry, uszanowanie.
Z czym przyjechaliście do Białegostoku?
Hmm, cyrk Tarabumba. Cyrk Tarabumba, takie widowisko yy, zainspirowane no, lata temu, lata temu, jakieś dziesięć, może więcej, w takich najnowocześniejszych trendach sztuki cyrkowej pojawiło się hasło cyrk bez przemocy, prawda? No i to jest taka, no, że cyrk bez przemocy, czyli bez udziału zwierząt, bez jakby tego wszystkiego, bez tego znęcania się, prawda, nad, nad, nad tymi zwierzątkami występującymi na arenie. No i to jest taka lalkarska odpowiedź na to, że można jakby, można i połączyć i tradycję takiego klasycznego cyrku z takimi współczesnymi, z współczesnymi trendami współczesnego, współczesnego cyrku, tak? Że u nas w, roli, w rolach zwierząt występują lalki, a w rolach artystów cyrkowych po prostu aktorzy.
Ja przyglądałem się waszym próbom przed chwilą i dwa skojarzenia przyszły mi na myśl. Oczywiście nie znam fabuły, nie widziałem całości, więc nie wiem, mogę się mylić, ale w tym spektaklu widzę duże wpływy, może to potężne nazwisko, ale Gordona Craiga. No, gdzieś ten temat nadmarionety jakoś chyba w, waszych, w waszej produkcji się pojawia. A po drugie taki wpływ znanego nowojorskiego teatru Bread and Puppet Theater, gdzie teatr zasłynął wykonywaniem lalek eko.
Mm, no tak, Peter, Peter Schumann to nasz mistrz, znamy się od wielu, wielu lat, odwiedza nas często, nie byliśmy jeszcze w Vermoncie u niego, ale często go spotykamy, jak tutaj gdzieś podróżuje po Europie czy po Polsce.
Chyba macie coś wspólnego.
Także ewidentnie jest to jakby nasz taki no, mentor, maestro, prawda, który wpłynął na jakąś poetykę, powiedzmy, naszego teatru. No Gordon Craig, no, nadmarioneta, nie wiem, czy to akurat o taką nadmarionetę mu chodziło, ale też owszem, owszem jest to, znaczy czy był, czy jest jakiś taki element, który, który budował jakby tą poetykę i jakby metodę działania, prawda, teatru.
Tak, bo mówimy o spektaklu plenerowym, spektaklu, który jest połączeniem sztuki lalkarskiej i, tak jak pan wspomniał, sztuki cyrkowej, w takim nowoczesnym właśnie, ekologicznym i pełnym humanizmu, jak rozumiem, wydaniu właśnie bez cierpienia.
Mm. Tak.
A kogo zobaczymy? Bo wiem, że zobaczymy śpiewającą żyrafę.
Hmm. Śpiewającą żyrafy, latającego słonia, lwa, który pożera tresera, latające ryby ludojady, najsilniejszego człowieka na świecie. No cała klasyka, klasyka tego cyrku sprzed lat, prawda, takiego klasycznego.
Panie Wiktorze, czy Jest coś takiego jak teatr lalek dla dorosłych. Czy on rzeczywiście formalnie różni się czymś od teatru lalek dla dzieci?
Hmm.
Jak pan uważa?
Kwestia pytania, kto to jest ten dorosły, prawda? Bo mm, no w zasadzie powszechnie już jest wiadomo, że w każdym dorosłym jest dziecko, prawda? Drzemie dziecko. No i ono, to dziecko dorosłe według mnie yy, powinno sobie pielęgnować. Yy, my staramy się robić family show, czyli takie spektakle dla dzieci, dla mamy, taty, dziadka, babci. Yy, różnica, no jakaś tam, jakaś, jakaś różnica, ja myślę, że, że dobry teatr to i, i dziecko, prawda, jakby przyjmie i popodróżuje z nami, no i dorosły, prawda? No, tak, tak to zauważam, że dorośli się znakomicie bawią przy tym show i tak samo jak dzieciaki, no ale to tak jak mówię, jak w każdym dorosłym jest, jest dzieciak yy, i o tym powinniśmy pamiętać. Owszem, że są takie stricte teatry lalkowe dla dorosłych, prawda, z jakąś poważną literaturą, z jakimś takim już dorosłym przesłaniem, czy z jakimś takim no, emocją, żeby przestraszyć tego dorosłego. No ale to już są takie specjalne zabiegi teatru dla dorosłych, no bo co tym dorosłym tam powiedzieć, no jedynie to nimi wstrząsnąć, prawda, że nie ma happy endu i niech sobie pomyślą, co dalej. Natomiast my preferujemy taki teatr dla, dla wszystkich.
Bardzo się cieszę i takiego teatru sobie życzę również. Za chwilę będę dzieciaka w sobie odkrywał, mam nadzieję.
Zapraszam.
Pan Wiktor Wiktorczyk, Klinika Lalek, Metamorfozy Lalek Białystok.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.